Cześć, ja jestem Igor i zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Zacznijmy od Team Recapu. Claw, czyli nasz Zangoose, naturka Hardy. Potężny atak, potężny speed i HP. Nie można go zatruć. Jego ruchy to Scratch, Sword Dance, Quick Attack i Leer. Naszym drugim Pokemonem jest Szlam, czyli Muk, naturka Jolly. Idealna pod niego, praktycznie, bo obniża spec atak i podwyższa speed. To w sumie nie. <laughs> Pomyliłem się. Jego ruch to Pound, Harden, Poison Gas i Disable. Naszą starterką jest Peach, czyli Breloom, trzymająca Berry Juice, naturka naiwna, potężny atak. Jej ruchy to Tackle, Leech Seed, Absorb i Stun Spore. W dzisiejszym odcinku moim zadaniem jest dostać się do lidera, czyli Brocka, i go pokonać. Dobra, pierwszym jego pomperkiem. O kurde. Dobrze, że ja mam powyżej 40 HP, bo znając życie ma tego. Dobra, zmienię, bo może mieć... Oj, oj, oj. Dobra, muszę atakować. Dobra. Nie pokona nas. Bo mógł mieć Dragon Rage'a, który zabiera 40 HP, więc mogliśmy zginąć. Dobra. Jak na razie i tak nie masz latającego ruchu, więc nic mi nie zrobisz. No i teraz będziemy iść do gym lidera. Zobaczmy, czy tylko mogę jeszcze podlevelować. Czy dużo mi brakuje. W sumie mogę jeszcze Peach i Claw'a. Alakazam, wow. Dobra, 16. No. I opłacało mi się. Zamiast Absorba. I Claw'a teraz. Claw'a, nie Szlam. Dobra. No i to jest potęga. Piloswine na jednego hita. Boże, ten kaskun znowu. Quick attack. No i Squirtle. I chyba już będę mieć 13 level. Serio. No i teraz nie zabiję go. I pyk. Dobra. I 13 level. O, i opłacało się tak samo. <laughs> Dobra, Fury Cutter. To uleczmy się i lecimy na lidera.
Mam potki? Dobra, mam potki. Od kogo zacznijmy? Dobra, Szlam poleci na środek. Na środek. <laughs> Tam na środek klasy najlepiej. Na początek. Jestem Brock. Jestem gym liderem w Pewter. Moje, ta. Pokemony kamienne, już to widzę. Tylko szkoda, że ma zrandomizowane. Lotad. Już się boję. Dobra, Lotad poszedł. I kto? A w sumie nie będę ten speed-upował walkę z liderami. Żebyście mogli skupić się na walce. Oj. Dobrze, że on ma tylko takedowna na razie. Dobra, Mega Drain. Połowa. Oj, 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 oj. Dobra, Leech Seed. Łódź. Prawie zdechliśmy. Stun Spore. No dobra. To wygrano już. No. No i pokonaliśmy Gym Leader. A, sorry za speed up. <laughs> Zapomniałem. Dobra. Boulder Bash. Możemy używać flasha teraz. Weź to. 39. Tak to byłby to Rock Tomb, a to jest teraz? No. Leech Seed? Dobrze widziałem? Leech Seed, dobra. Mogę dać go każdemu Pokemonowi, ale nie wiem, czy się opłaca w sumie. Dobra, to szybko nam poszło. W 5 minut? Mniej nawet. Już pokonaliśmy Gym Leadera. Dobra, to ruszamy dalej. O, profesorek. Od profesora mamy tutaj buty do biegania. On spierdziela do labu. O, list. Od mamusi. Dostaliśmy buciki. O, jak miło. Dobra, Route 3. Dużo tutaj trenerów jest, więc możemy sobie podekspić. Proszę nie miej Explosion. W sumie ma i tak, i tak chyba. Chociaż nie wiem na którym. No. To ja rozumiem. Zamiast Disable'a. Absol, Sludge, no. I teraz mogę walczyć. Sludge na pierwsze miejsce. No i tak niech zostanie w sumie. Jej, teraz Szlam zrobił się użyteczniejszy. Tylko jakby im trafiały się trujące Pokemon, to było miło. O, dobra, bo w sumie to był też podtyp trujący tylko. I Caterpie. Pyk, Sludge.
Szlam. Skończył właśnie swoją robotę, teraz Claw. Bardzo miło. Jeszcze gorszego Pokemona. Dobra, Gulpin. Scratch. Dobra, nie zasnę, bo w sumie to ostatni Pokemon. Dobra, tam u dołu mamy jakiś przedmiot. To za chwilę go zobaczymy. Scratch. Sceptile, kurde. Quick Attack poszedł. Bellossom. Co on sobie trawiasty Pokemon ma? A w sumie Ferka teraz zobaczymy. Slaking, dobra, jednak nie masz. O. <laughs> Samobójstwo popełni praktycznie. Smoke Ball, czyli możemy uciec z jakiejś walki. Jak dostaniemy Mean Lookiem na twarz. Przeżyje? Przeżyje, dobra. 15 level. Dobra, pójdźmy się podleczyć, żeby nie stracić głupio Clawa. Dobra, szybko uleczę. Już dorównuję praktycznie levelem do Peach. Dobra, tutaj typiara jakaś, slacz, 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 no. 15 level, Taur, oj, oj, oj. Tauros jest potężny. Przeżyję. Przeżyję. Przeżyję, dobra. Już nieciekawie się robiło. Podleczmy się. Kolejny typ. Houndoom. Pyk. Ten z kolei ma teraz ogniste. No co się dzieje? Rapidash, Quick Attack. O. I tutaj możemy złapać kolejnego Pokemona. Ale zawalczymy najpierw z tą typiarą. Igglybuff. To kto super efektywnie by dostał w nowszych generacjach. Bo Ferma. Naszym nowym Pokemonem będzie... No kurde, co jest? Nie mogę go złapać, bo jest z tej samej rodziny co Wurmple. No, dobrze. A i tak chyba będę go miał. Jak ewoluuje Kaskuna. No. Coś innego. Coś innego. Czy on miał Leftoversa? A nie, on ma Shell Bell. Dobra, 17 level. Kurde, możemy coś spotkać innego poza Dustoxem? O. No co jest, kurde? To jest przegięcie już.
No. To już są jaja jakieś. O cholera. No i to ja rozumiem. Mogłem poczekać sobie. Peach. Stanspore. Żebyś był łatwiejszy do złapania. Dobra, mamy Pokeballę. No. Nazwiemy go oczywiście Globox. Jak z Raymana. Ta żabka. Dobra, Globox. Co jest? Spacja mi się zrobiła. No. Kurde, ja to rozumiem. Legenda na początku. Kurde, potężny ma ten specatak. Albym na ryj dostał, jakbym kurde został Clawem. Takie jak Pokemon ja rozumiem, a nie kurde kaskuny. I destoksy. O, pluszaka dostałem, bardzo miło. Dobra, tutaj mamy kolejnego Pokemona też. Od tego typa możemy zakupić. Za $500. Magikarp, a będzie to Cyndaquil. Uuu. Na cześć wulkanu jakiegoś. Wezuwiusz. Dobra. Wezuwiusz. Dobrze jest. Chyba tak nazywał się ten wulkan. Gentle. No, na razie słaby, bo to jest w sumie Cyndaquil tylko. Czemu ja mówię cały czas w sumie? Dobra, i tutaj weźmy jeszcze jednego Pokemona. Fearow. Wiem, że do boksu leci od razu. Nie lubię normalnego takiego typa. Czy w sumie normalne... No znowu już powiedziałem to. Pokemony normalne latające akurat niektóre są fajne. Dobra, Fearow. Latający ptok. Jak go nazwać? Dobra, Sokół będzie. Odłożymy go od razu, bo jakoś nie mam chęci trenować kolejnego normalnego Pokemona. Jeszcze z tą naturką w dodatku, Modest. Najgorsza, kurde, abilitka, jaką może mieć. Bo specjalizuje się w ataku, a to obniża mu atak i podwyższa specatak. To od razu autujesz stąd.
Więc nie pokazałem go na layoutie, bo szkoda tracić czasu. To za chwilę do was wrócę, wyekspię te Pokemony i za chwilę się spotkamy. No dobra, podekspiłem już wszystkie Pokemony. Znaczy, nie wszystkie. Wezuwiusza, który jest Cyndaquilem, nauczył się Embera i Smoke Screena bodajże. Za jeden level ewaluuje, dlatego zostawiłem to, żeby na odcinku pokazać. I nasz Globox, 14 level, 51 spec ataku. To jest potęga. 55 HP, Water Pulse i Scarf jest. On się akurat niczego nie nauczył. Dobra. Jeszcze tylko zapiszemy tak prowizorycznie, żeby nic się nie stało. A, i miałem powiedzieć. Tutaj na dole spotkałem jeszcze Rayquazę. A tutaj spotkałem Groudona. A wiecie, co tutaj dostałem? Fearowa. Więc bardzo miło, muszę przyznać. Dobra. O, o wilku mowa. I nabijemy sobie teraz level kolejny. Wielkopomna chwila. Nasz Wezuwiusz ewoluuje. No i mamy Quilawę. Zobaczmy, jak podskoczyły statystyki. Nie różnią się w sumie ten. Nie są... Kurde. <laughs> Wysłowić się nawet nie mogę. Nie różnią się od tamtych, co były. Dobra. TM43. Będzie to Weather Ball. Nie, jestem zadowolony bardzo. Dobra. Ej, no to jest potęga. Dobra. Mareep. Ember, Ember. O, smoczem, akurat. Nie walnij się. No dobra. 15 level. Nabiłem 16. O! To jest dobre. Będziemy zdobywać więcej pieniędzy. A pieniądz zawsze się przyda. Dobra, Globox będzie trzymał. Nie, dobra, zostawię jeszcze. Nabijemy ten 16 level. Żeby nie sparaliżował. Dobra. Ciabok. Dobra, Globoxa wyślijmy, bo trochę się boję jednak. O no, Leer. Poison Stinky się zaczyna, a za chwilę Bite.
I tak mogliśmy zginąć. Dobra. Pójdźmy się uleczyć, dopóki jeszcze jesteśmy blisko Pokecentrum. I teraz sobie powalczy Globox. No, Nidoran. Tutaj jest Nidoran, Nidorina. Nidoran jeszcze ten, męski. O, doktorek. Do duo. Dobra, Water Pulse, nie macie. 54. O! Dobra. O, akurat. <laughs> Ancient Power. Dziękuję, do widzenia. Silver Powder. To było do robaczych? Chyba, Pokemonów? Żeby wzmocnić siłę? No, tak to jest to. Dobra, to jest do lodowych ciosów akurat. Sableye. Voltorb. Najwyżej co mógłby mi zrobić to jest ten Sonic Boom. Dobra, Ancient Power. Ancient Power. Dobra. Pyk. No, nawet mi się nie pokazuj, idź. Lumber. To liczyło status? Tak, status leczy. O, Nidorina. Dobra, ty chowasz się za kamykiem, okej? Każdy ma swoje hobby. No, dobra. Huntail. Huntail był tylko wodny, o ile się nie mylę. Ale dobra, jak woda działa tak dobrze na niego, to czemu nie używać? Dobra, Machop, Ember, Ember, Ember. Dobra, poszło. Bo już niebezpiecznie się robiło, bo byłem po jednym lirze i miał jeszcze zwiększoną szansę na kryta przez Focus Energy. Scratch. A ty co masz? Goldeen? Miał. That's right. Chyba... Nie. Nie miej żadnego Shadow tego, dobra, nie masz szans. Dobra. Jak walczy się, kurde, z Pokemonami duchowymi, to aż strach, kurde, że mają Destiny Bonda. Jamesa Bonda, Destiny Bonda. Te klimaty. Chodź tu. No. Ekans. A wiecie jakaś ciekawostka o Ekansie? Ekans od tyłu to Snake. Podobnie jest z Arbokiem. Tylko Arbok od tyłu to Kobra. Igglybuff bodajże, tak? Igglybuff? Nie, Jigglypuff, o. Sludge. Kurde, ale Szlam jest potężny. Pokaż te swoje staty. 44 ataku, dużo.
Tylko smutek, że Sludge jest jednak, o ile się nie mylę, ten spec... A nie spec atakujący. Pod spec atak. Dive Ball, dobra, kolejna piłka do łapania. Voltorb, nara. No, odsuń się, dobra. Zubat. Kurde, boję się. Widzę śmierć w oczach. Sludge. Sludge. Ej, jak na razie to w sumie się trzymam. Nieźle. Żadna śmierć. Tylko było blisko, żebym stracił Zangoose'a. I tą Peach. Peach to chyba było blisko, żebym stracił przy Brocku teraz. A chyba podczas treningu? Claw chyba prawie straciłem. Dobra, Scratch. Scratch. No idź stąd, Voltorb, jeju. No. <sighs> Statusy. Dobra, Paraliż Shield. Znowu Paraliż Shield, tak. Aipom. Tackle. Team Rocket kolejny. Mega Drain. Kurde, już prawie na hita. No kurde, co jest? Wezuwiusz. Ember. Dobra. Myk. Już ostatni antidotum już. Dobra, tutaj to nie pamiętam, że nie było żadnego tego. O. Duchowe ciosy wzmacnia. Peach, Mega Drain, Farid, Globox, Water Pulse. No jeszcze wzmocniony w sumie przez Drizzla. Znowu mówię cały czas w sumie. O i teraz możemy sobie wybrać skamielinkę. W sumie... Tak, kurde, już. <laughs> Dobra, jest to nam obojętne, bo i tak będziemy mieli zrandomizowanego Pokemona, więc weźmy Helix. Tak to Omanyte by była z tego tutaj obok Kabuto. Peach. Podstawkę, bo już masz dobry level. Ancient Power. Laxis. O, to możemy dobrze sprzedać. Za dobrą sumkę pójdzie, chyba 4900. Tutaj kolejny. Scizor, wow. Kurde, chciałbym Scizor w sumie. Chyba pomyliłem lokację. W jednej z tych lokacji tutaj w tej jaskini jest ukryty przedmiot jeszcze w kamyku. No ale tutaj nie ma żadnego tego. O, i tutaj uczą nas obydwaj innych ataków. Ty masz Minimize'a, szału nie ma. A ty masz Spite'a. Kurde, beznadziejne ataki. <laughs> No, tutaj. O, na uśpienie, to się przyda. Że tak statusy nas dopadają, że akurat. Tail Whip. Do TM-ów tak samo nie mam już szczęścia. Dobra, pójdźmy się uleczyć. Złapiemy jeszcze jednego Pokemona i będę kończyć. I nagram wam od razu jeszcze trzeci odcinek. O ile dam radę. Dobra. Kogo wysłać na początek? Dobra, Wezuwiusz. Mam Pokebole? Mam, dobra. Dobra. Oj, oj, oj. Kolejna legenda. Ale żeby już nie być takim OP, to nie użyję jej. Nie! No nie użyję jej, jak jej nie złapię. No, dobra. Mew. Mew, Mew, Mew. Śliczna, różowa istotka. Kurde, jak ją nazwać? Kurde, nie mam pomysłu żadnego. Dobra, Sandra. <laughs> Jak nie masz pomysłu, użyj normalnego imienia. Sandra. Pokaż swoje staty. Co otrzymasz? Scope Lens. Może się przydać. Jolly. Niby dobra, ale niby zła. No, Pound. Nie dobra, Sandry nie będziemy używać, bo dwie legendy to już przesada jest mieć w teamie. Jak coś się stanie z Globoxem, to wymienimy. To szybko odłożymy jeszcze naszą Sandrę. No dobra. To kończymy już kolejny odcinek. Zapiszę tylko jeszcze. Dzięki za oglądanie. Jeżeli spodobał wam się filmik, prosiłbym o zostawienie łapki w górę, suba z dzwoneczkiem. No i tyle. I odpowiedzcie na pytanie dnia, którego jeszcze nie wiem jakie będzie, ale odpowiedzcie. Więc cześć.